Drugiego września uroczyście rozpoczęliśmy nowy rok szkolny. Dnia pierwszego października miały miejsce w Łokietku otrzęsiny. Wszyscy uczniowie klas pierwszych, zarówno tych z liceum cztero, jak i trzyletniego, zaangażowani zostali w liczne konkurencje, od sportowych poprzez wiedzowe, aż po konkursy na najlepsze stroje, które mieli przygotować. Walka jak co roku toczyła się o zaszczyt organizacji przyszłorocznych otrzęsin. W dniach od drugiego do czwartego października uczniowie klas pierwszych wzięli udział w wyjeździe integracyjnym do Ocypla. Na miejscu zaliczyli takie atrakcje jak kajakowanie czy nocne gry terenowe nafaszerowane licznymi zagadkami i wyzwaniami. W drodze powrotnej odwiedzone zostało Centrum Edukacji i Promocji Regionu w Szymbarku.
Ja mam tylko jedną głowę. A gdy ona tylko jedna, trzeba dzielić ją między nich jak arbuza.
Z okazji Dnia Edukacji Narodowej utalentowani uczniowie zorganizowali specjalnie dla nauczycieli popis talentów. W apelu zaprezentowali się instrumentaliści, recytatorzy i wokaliści.
Już kąpiesz się nie dla mnie w pieszczocie pian, nie dla mnie już przy wannie odkręcasz kran. Nie dla mnie już natryskiem zraszasz czary swoje wszystkie. Wiem, że czeka, aż wyschniesz już inny pan. Smukłe ciało trąc prądem, nie pamiętasz już o tym, jak czekałem z łopotem spragnionych ust, spragnionych.
dwudziestego piątego października uczniowie Łokietka wzięli udział w organizowanych w Radziejowskim Domu Kultury zajęciach z zakresu tworzenia animacji poklatkowej.
To nie wiecie, jaki ruch zrobiliście. No i znowu przesuwamy tam na przykład tą kometą. I to na tyle.
A oto efekt wielogodzinnej pracy.
siódmego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku odbył się finał powiatu piłki ręcznej dwudziestej pierwszej Kujawsko-Pomorskiej Licealiady. Nasze szczypiornistki wywalczyły pierwsze miejsce. Tytuł mistrza powiatu zdobyli również nasi chłopcy. W czterdziestym drugim konkursie recytatorskim poezji i prozy kujawskiej imienia Franciszka Beksińskiego wzięli udział uczniowie Łokietka. Pierwsze miejsce zdobyła Iga Paszkiet, zdobywcą drugiego miejsca był zaś Adam Figas. W konkursie recytatorskim w Golubie Dobrzyniu nagrodzone zostały recytatorki z Łokietka. Pierwsze miejsce zgarnęła Patrycja Grabowska, zaś Agata Kaniewska otrzymała nagrodę za ciekawą interpretację utworu. Dnia ósmego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku obchodziliśmy w naszej szkole Dzień Niepodległości.
Spod obcej przemocy.
Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos.
W finale czterdziestego drugiego konkursu recytatorskiego poezji i prozy kujawskiej zwyciężyli nasi uczniowie.
Drugie miejsce Adam Figas. I pierwsza nagroda dla Igi Paszkiet.
Pierwsze miejsce i dyplom dla Agaty Kaniewskiej.
dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku na wojewódzkim konkursie krasomówczym Agata Kaniewska zdobyła pierwsze miejsce.
Wokalista Kamil Michalski, który reprezentuje województwo kujawsko-pomorskie i zaśpiewa Sznurki władzy.
W dniach od dwudziestego trzeciego do dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku uczeń naszego liceum Kamil Michalski wziął udział w Międzynarodowym Festiwalu Piosenkarzy w Kielcach.
Tłumie krzyk, zła i bunt, prowadyra znajdę i wokół szyi szerok ręce. Nie wychyli się już nikt, szczęście wam może dać ten, kto sznurki władzy ma.
W swojej kategorii wiekowej zajął trzecie miejsce.
I dziś wystarczy, że dam znak, by świat tak tańczył, jak ja gram.
dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku obchodziliśmy bardzo ważną uroczystość dla naszej placówki. Było to siedemsetlecie koronacji naszego patrona Władysława Łokietka na króla Polski. Uczniowie przedstawili nieco faktów historycznych, a zaproszeni goście przeprowadzili wykłady nawiązujące do tych ważnych wydarzeń.
Jak ty się zachowujesz, co? Jesz jak jakiś mały prosiak. Gdzieś ty się wychowywała? W chlewie czy w pałacu?
W dniach trzynastego i czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku Szkolne Koło Teatralne Incydent wystawiło spektakl pod tytułem Królewna Śnieżka.
Kto siedział na moim krzesełku?
Kto jadł z mojego talerzyka?
Kto wziął moją bułeczkę?
Odbiorcami spektaklu były dzieci z okolicznych placówek oraz uczniowie naszego liceum.
A teraz możemy zacząć zabawę!
czternastego lutego nowym dyrektorem placówki został Tomasz Tanalski. A oto zdjęcie z niegroźną już konkurencją. szóstego marca dwa tysiące dwudziestego roku w organizowanym przez Kuratorium Oświaty w Bydgoszczy wojewódzkim konkursie wokalnym udział wziął Kamil Michalski. Swoim wykonaniem piosenki pod tytułem Sznurki Władzy zdobył następująco nagrodę najlepszego wokalisty festiwalu, pierwsze miejsce oraz nagrodę główną Grand Prix. ósmego marca to święto, które jest idealną okazją do przedstawienia anegdot na temat kobiet. W związku z tym uczniowie klasy pierwszej A B cztery przygotowali kabaret słowno-muzyczny pod tytułem Jak Adam i Ewa.